Nie hałasuje, nie potrzebuje paliwa, ot trochę siana i poklepania po grzbiecie. Koń roboczy, choć w rolnictwie kojarzy się raczej z historią, powoli wraca do łask. W wielu gospodarstwach już zastąpił ciągnik. Renesans koni roboczych i Paweł Marciniak.
To powrót do przeszłości i ekologiczna nowoczesność, choć trzeba przyznać, że koń z broną to widok już nieco obcy na polskiej wsi. U pana Leszka jest inaczej. Tu koń nie tylko pomaga w pracach polowych, jest także przyjacielem.
Do tych drobnych takich, o, zielonki dowieźć, kiszonki dowieźć, nie trzeba ciągnika zapalać, a tym prędzej, bo jak zimą my płynu nie mamy w ciągnikach, to trzeba i wody nalać, a koń wszędzie dojdzie, czy jest śnieg, czy nie śnieg.
Dlatego Karina z pobłażaniem patrzy na dwa ciągniki pana Leszka. Koń roboczy zamiast traktora to teraz moda, która do Polski przyszła z zachodu. Wracamy do korzeni, bo jak twierdzą rolnicy z Francji, Niemiec czy nawet Ameryki, dwa żywe konie mechaniczne są lepsze od nawet 100 ukrytych w silniku ciągnika. Choć oczywiście trzeba czasu, by koń nauczył się być traktorem.
Są młode konie. No. To dopiero zaczynają chodzić, jak to się mówi, zaczynają pracować.
Na przykład Wicher i Veris pracują tylko razem i są dowodem wyższości naszej szkapy nad czystej krwi Arabem.
Jest to tańsze, przyjemniejsze, aczkolwiek no, konie wszystkiego nie są w stanie zrobić to, co ciągnik czy maszyny inne rolnicze.
Tyle, że koń jest w 100% ekologiczny i kosztuje kilka tysięcy złotych, a ciągnik to wydatek nawet kilkuset tysięcy złotych. Nie mówiąc już o tym, że jak twierdzi pan Leszek, z traktorem nie pogadasz. Paweł Marciniak, Teleskop.